To on opracował plan ucieczki z więzienia świętego Michała w Krakowie. Plan został po mistrzowsku zrealizowany i 64 więźniów odzyskało wolność. Była to jedna z najbardziej spektakularnych akcji podziemia antykomunistycznego po II wojnie światowej. Dzisiaj w cyklu Zapomniani bohaterowie Bolesław Pronobis. Bolesław Pronobis urodził się 23 kwietnia 1917 roku w Niwce koło Będzina. Po skończeniu 7 klas szkoły powszechnej i 3 klas szkoły przemysłowej odbył służbę wojskową w drugim pułku Legionów w Krakowie. Do rezerwy przeszedł w stopniu kaprala. Do wybuchu II wojny światowej mieszkał w Tarnowie i pracował jako elektromonter w zakładach azotowych w Mościcach. W kampanii wrześniowej 1939 roku kapral Pronobis walczył m.in. w obronie Lwowa. Przez pierwsze lata okupacji nie uczestniczył w działalności konspiracyjnej. W lipcu 1944 roku utworzył pod swoją komendą oddział partyzancki, liczący od 8 do 10 żołnierzy. Oddział zaprzysiężony w Inspektoracie Tarnowskim Armii Krajowej został włączony w szeregi pierwszego baonu Barbara 16 Pułku Piechoty Armii Krajowej. Początkowo był dowódcą drużyny, a po awansie na sierżanta dowódcą plutonu. Jego grupa dywersyjna walczyła w okolicach Ciężkowic i Tuchowa, na południe od Tarnowa. Po rozwiązaniu Armii Krajowej 19 stycznia 1945 roku sierżant Pronobis powrócił do domu w Tarnowie. 20 stycznia uciekł próbującym go aresztować funkcjonariuszom NKWD. Ze względu na trudne warunki materialne rodziny ujawnił się w lutym 1945 roku w Powiatowym Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego w Tarnowie. Chcąc znaleźć atrakcyjną pracę, wstąpił do Polskiej Partii Robotniczej ku zgorszeniu kolegów z Armii Krajowej. Dzięki temu został komendantem Straży Przemysłowej w Okręgowym Zakładzie Elektrycznym w Tarnowie. Wiosną 1945 roku gospodarz z Janowic, najprawdopodobniej były konfident Gestapo, doniósł na milicję, że Pronobis wraz ze swoim oddziałem Armii Krajowej w czasie wojny skonfiskował mu świnie. 9 maja 1945 roku został aresztowany przez milicjantów w Tarnowie. Miesiąc później, dzięki pośrednictwu strażniczki więziennej Antoniny Niemczurówny, nawiązał kontakt z dowódcą konspiracji antykomunistycznej na okręg krakowski, w porozumieniu z którym przygotował ucieczkę. W nocy 1 lipca 1945 roku dzięki pomocy Niemczurówny otworzył cele, w których siedzieli żołnierze Armii Krajowej, objął nad nimi komendę, rozbroił służbę więzienną i wydostał się na zewnątrz. W ten sposób uwolnił z tarnowskiego więzienia 35 osób.
Po odzyskaniu wolności sierżant Pronobis stworzył oddział partyzancki Huragan, występujący jako jednostka Narodowych Sił Zbrojnych. Jego członkami było 25 akowców uwolnionych z tarnowskiego więzienia. Awansowany na stopień podporucznika, przystąpił do walki ze strukturami komunistycznego państwa. Jego oddział m.in. 1 sierpnia zabił dwóch funkcjonariuszy Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Tarnowie, wysłanych do Ryglic w celu dokonania aresztowań. 6 sierpnia rozbroił posterunek Milicji Obywatelskiej w Ciężkowicach. W końcu sierpnia podporucznik Pronobis rozwiązał oddział i wyjechał do Krakowa, gdzie się ukrywał. 13 stycznia 1946 roku został aresztowany w Niwce przez funkcjonariuszy Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Będzinie. Po przesłuchaniu został przewieziony do Krakowa i osadzony w więzieniu świętego Michała. Tu uwięziony Pronobis zaprzyjaźnił się ze strażniczką więzienną, młodziutką Ireną Odrzywołek. Nie wiemy do końca, jaki był charakter tego związku. Czy Irena zakochała się w uwięzionym Pronobisie, czy też współczuła mu i kierowała się tylko i wyłącznie względami patriotycznymi. Tak czy inaczej, Pronobis postanowił wtajemniczyć ją w plan ucieczki z krakowskiego więzienia. Najpierw kazał jej złożyć przysięgę na krzyż o następującej treści. Przysięgam na mękę Zbawiciela, że to, co tutaj usłyszę, nikomu nie powiem. Następnie wtajemniczył ją w plan uwolnienia więźniów i ucieczki. Co więcej, zlecił Irenie Odrzywołek dostarczenie do celi broni. I tak się stało. Strażniczka dostarczyła do celi 3 pistolety i 2 granaty. Później podczas śledztwa zeznała, że broń i granaty zakupiła z własnych pieniędzy, sprzedając zegarek. Nie wiemy, czy to była prawda. Być może dostała broń od organizacji podziemnej, natomiast zeznała w czasie śledztwa tak, aby nie pogrążać się w oczach oskarżycieli. Tak czy inaczej, Odrzywołek dostarczyła broń do celi Pronobisa, pistolet ukryła pod spódnicą, a granaty włożyła do torebki. Również nawiązała kontakt z członkami oddziału majora Ognia Józefa Kurasia, którzy mieli pomóc Pronobisowi w rozbiciu więzienia świętego Michała. Pronobis starał się ją chronić, kazał więc natychmiast jej uciec, porzucić pracę i wskazał adres swojej żony mieszkającej w Niwce koło Sosnowca, gdzie polecił Irenie Odrzywołek ukryć się, spodziewając się, że może być ścigana po brawurowej ucieczce.
I tak oto 18 sierpnia 1946 roku w środku Krakowa, gdzie mieściło się więzienie świętego Michała, podlegające bezpośrednio Ministerstwu Bezpieczeństwa Publicznego, doszło do niezwykłej akcji. Cele w tym więzieniu, jak to było wówczas normą w komunistycznych więzieniach, były przepełnione i duszne. Był taki zwyczaj, że otwierano te cele na pewien czas i je wietrzono. I kiedy tak się stało, 18 sierpnia, i strażnik otworzył więzienną celę, ku swemu zaskoczeniu zobaczył wymierzone w siebie lufy pistoletów. Tak Pronobis uwolnił się ze swojej celi, a następnie uwolnił przebywających w sąsiednich celach akowców. Kiedy więźniowie byli uwolnieni z celi, wywieszono w oknie białą chusteczkę. To był sygnał dla konspiratorów przebywających na zewnątrz więzienia, że akcja w więzieniu zakończyła się sukcesem. Krótko po 10:00 chusteczka się pojawiła. Wtedy z zewnątrz uderzył oddział Janusza. Rozbrojono pozostałych strażników więziennych, 64 osadzonych wydostało się na wolność. Była to jedna z najbardziej brawurowych akcji przeprowadzonych przez żołnierzy wyklętych po II wojnie światowej. Wsiedli do zaparkowanej w pobliżu ciężarówki, która wywiozła ich w okolice Miechowa. Tutaj część z uwolnionych pod dowództwem Pronobisa stworzyło nowy oddział leśny liczący od 25 do 30 żołnierzy. Początkowo działał w okolicach Miechowa, po czym przeszedł w okolice świetnie sobie znanego Tarnowa. 10 września jego oddział został rozbity. W tej sytuacji z resztką podkomendnych przedostał się w okolice Limanowej, a następnie dołączył do walczącego w Gorcach i na Podhalu Józefa Ognia Kurasia. 14 października został zwolniony ze zgrupowania. Pojechał wówczas do Chorzowa, gdzie nawiązał kontakt z konfidentem Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, działającym w strukturach Narodowych Sił Zbrojnych. 2 listopada 1946 roku został w Chorzowie aresztowany. 3 grudnia Wojskowy Sąd Rejonowy skazał go na karę śmierci. Aresztowano również Irenę Odrzywołek. Ona również, mimo że nie miała nawet 21 lat, została skazana na karę śmierci. Podporucznik Bolesław Pronobis i bohaterska strażniczka Irena Odrzywołek zostali rozstrzelani 17 grudnia 1936 roku w Katowicach.
20 grudnia Irena Odrzywołek skończyłaby 21 lat. Oboje zostali pochowani w bezimiennej mogile na cmentarzu przy ulicy Panewnickiej w Katowicach. Na szczęście kapelan, który uczestniczył w egzekucji polskich bohaterów, przekazał informację żonie Pronobisa. I ona później przez wiele lat jeździła pod ten mur, bo nie wiedziała dokładnie, gdzie jest grób. I tam paliła znicz i modliła się za swojego zmarłego męża. Kiedy Instytut Pamięci Narodowej rozpoczął działania ekshumacyjne polskich bohaterów, rozpoczęto również pracę na cmentarzu przy ulicy Panewickiej w Katowicach. Szczątki Bolesława Pronobisa znaleziono we wrześniu 2019 roku. Bolesław Pronobis za swoją służbę w Armii Krajowej był odznaczony Krzyżem Walecznych i Krzyżem Zasługi.